Cztery zarzuty usłyszał jeden z najwyższych rangą strażaków w Ełku Wojciech N. Prokuratorzy zakończyli trwające od lutego śledztwo. Dowódca jednostki ratowniczo-gaśniczej jest jedyną osobą, której zarzuty postawiono. Według śledczych miał on podżegać innych strażaków do potwierdzania nieprawdy w dokumentach, przywłaszczyć półtora tysiąca litrów oleju napędowego oraz sfałszować jedną z kart drogowych. Wartość skradzionego paliwa to około sześć tysięcy złotych. Wojciech N. usłyszał także zarzut nakłaniania do składania fałszywych zeznań. Innych podejrzanych w tej sprawie nie ma. Wobec strażaków, którzy tankowali z górką, postępowanie umorzono. Strażak jest zawieszony, nie przyznaje się do winy, ale jeśli zarzuty się potwierdzą, grozi mu od sześciu miesięcy do ośmiu lat więzienia i wydalenie ze służby oraz utrata możliwości przejścia na przykład na wcześniejszą emeryturę. Jeśli sąd go zaś uniewinni, wróci do służby i dostanie wyrównanie pensji. Sprawa trafi do sądu w ciągu miesiąca. Przez kilka dni sierpnia ełczanie chodzili z zadartymi głowami. Nad miastem latało ponad czterdzieści balonów. Tyle załóg wzięło udział w zawodach w Sercu Mazur. Taka impreza odbyła się w Ełku po raz drugi, ale żadne zawody w Polsce, a nawet w północno-wschodniej Europie nie przyciągnęły aż tylu aerostatów. Po południu i wczesnym rankiem latały tu balony z Litwy, Białorusi, Rosji i Polski. Baloniarze rywalizowali o jak najlepszy wynik, między innymi w konkurencji latanie do celu. Załoga musiała rzucić marker jak najbliżej wyznaczonego celu. Udało się tylko dwóm załogom. W tym gronie nie znalazła się ekipa Aeroklubu Poznańskiego.
Nie udało się osiągnąć celu, niestety troszeczkę zmienił się kierunek wiatru i mijaliśmy te cele w niedużej odległości, pięćset metrów, czterysta metrów, a komisja sędziowska mierzy do stu metrów, dlatego większość zawodników będzie miała ten sam wynik.
Ziemia ełcka z lotu ptaka wygląda niesamowicie, nic dziwnego, że załogi były zachwycone.
Ja jestem pierwszy raz tutaj w Ełku na zawodach. Dla mnie to jest cudowne miejsce, po prostu nie spodziewałem się czegoś takiego. Oglądałem tylko tutaj zdjęcia satelitarne przed wyjazdem, a to, co w rzeczywistości widzę, no, przekroczyło moje wyobrażenia.
Większość załóg już zapowiedziała swój przyjazd za rok. Zabytkowy budynek przy ulicy Piłsudskiego dziesięć znów ma lokatorów. Wyremontowany pałacyk jest siedzibą ełckich organizacji pozarządowych. Do nowej siedziby przeniosło się już dwanaście organizacji. Remont kosztował prawie sześćdziesiąt tysięcy złotych, a był możliwy dzięki współpracy Ełku z Olitą na Litwie w ramach wspólnego projektu Transgraniczne Centra Aktywności Lokalnej. Pomieszczenia w pałacyku zostały przystosowane do celów biurowych, odnowiono łazienki, a do budynku doprowadzono sieć teleinformatyczną. Organizacje pozostaną tam do listopada dwa tysiące jedenastego roku, kiedy zakończy się remont kamienicy przy ulicy Małęckich trzy. Trudne czasy dla amatorów pływania. Woda w jeziorach nieco chłodniejsza, a w parku wodnym trwa coroczny przegląd techniczny. Pływalnia jest więc nieczynna. W ramach przeglądu pracownicy naprawią uszkodzone elementy i zajmą się renowacją pomieszczeń. Zostaną także zamontowane nowe atrakcje dla najmłodszych użytkowników parku. Przerwa potrwa do dziesiątego września.